Gratuluję swoim zawodnikom postawy. Myślę, że wywieźć dwa punkty z tak ciężkiego terenu jak Szczecin to jest ogromny sukces. Tym bardziej, że cały czas a, mamy jakieś kłopoty. W tym tygodniu a, trenowaliśmy w siedmiu, ośmiu osób, e, e, zawodników, bo na treningu Filip e, z Damianem Jeszkę non-stop jeździli na pierwszą ligę. Dziękuję też za pomoc a zawodnikom z pierwszej ligi, którzy przychodzili e, e, i nawet z drużyn juniorskich, którzy nam pomagali, bo to jest nasz wspólny sukces. E, cieszymy się ogromnie. Duże słowa uznania też dla, dla drużyny e, King Szczecin, bo w ostatnim meczach grali bardzo dobrze, pokonali mistrza Polski w, tutaj w Szczecinie, wygrali z Asseco. E, naprawdę zagrali świetny mecz tydzień temu e, z, w Ostrowie. I dzisiaj, i dzisiaj pomimo tego, że no nie szło, widać im, że, że nie szło, nie, nie był to ich dzisiaj, dzisiaj dzień. Walczyli do końca, doprowadzili do, wyszli na prowadzenie w, w końcówce i, i naprawdę niedużo brakowało im do zwycięstwa. Myślę, że i zawodnicy, y, trener znakomicie przygotował zawodników i należą się im słowa uznania za to przygotowanie i za, za walkę do końca. Natomiast to my cieszymy się, troszkę więcej szczęścia w końcówce było po naszej stronie. Dwa punkty jadą do Radomia. Dziękuję bardzo.
Był to ogromnie ciężki mecz dla nas. Świetne zawody w defensywie zagraliśmy w Szczecinie. King rzucił nam sześćdziesiąt trzy punkty, więc to jest bardzo dobry wynik. Mimo większej ilości strat wygraliśmy ten mecz charakterem, zaangażowaniem. Świetny Robert Witka w pierwszej połowie ciągnął nasz atak. Cieszymy się niezmiernie. Dziękuję.
Pytanie do trenera, bo straciliście przewagę, ale później odzyskaliście to w koń-, świetną końcówką. Jest pan zadowolony z tego, z tej reakcji zespołu na, na tą, na tą, na ten gorszy fragment?
No, trudno się nie cieszyć. Nie szło nam, chyba za bardzo statycznie graliśmy, chcieliśmy na siłę wykorzystać naszą przewagę po, po zmianach na, pod koszem i to troszkę nas wybijało z tego, z tego rytmu. Natomiast no, to była droga, do, która nas doprowadziła też do prowadzenia, więc nie chcieliśmy za szybko z niej schodzić. Kluczowe rzuty Jarka Zyskowskiego i, i, i Szymka, no czapki z głów przed nimi, bo, bo w takim momencie odpowiedzieć rzutami trzypunktowymi to trzeba mieć nerwy ze stali. Cieszymy się ogromnie, że te rzuty trafili.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla drużyny Rosy Radom, dla trenera Kamińskiego, dla jego asystenta Piotra Kardasia za zwycięstwo. To był ciężki mecz dla nas, bardzo ciężki. Rosa ma w tym momencie naj, najlepszą defensywę w lidze i dzisiaj to udowodnili. Nam szło jak po grudzie w ataku, bo myślę, że sześćdziesiąt osiem punktów straconych nie jest to złym wynikiem. Druga połowa Ostatnia kwarta wygrana siedemnaście dwanaście, natomiast no my przespaliśmy, może nie, że przespaliśmy, bo Rosa nam na to nie pozwalała, ale my słabo zagraliśmy w pierwszej połowie, gdzie daliśmy Rosie poczuć się pewnie u nas na boisku, gdzie wiedzieliśmy, że najważniejsze będzie zatrzymać kontrę, natomiast my robiliśmy stratę, oni w drugą stronę biegli z kontrą. Co jeszcze? No, co się rzuca w oczy, to to, że mamy dziewięć asyst tylko, gdzie jesteśmy chyba liderem w lidze, jeśli chodzi o ilość asyst, siedemnaście albo osiemnaście, natomiast dzisiaj dziewięć, co pokazuje, że nie było, te, nie było tego zespołowego grania. Też nie ma co tutaj rozmyślać, jakie były przyczyny, bo te przyczyny po prostu myślę, że tkwią w nas jako w całym zespole, gdzie no nie zagraliśmy swojej, swojej koszykówki. Jeśli mielibyśmy się przeciwstawić Rosie w tym meczu, to musielibyśmy zagrać na, na naprawdę na wysokim poziomie. Nie zagraliśmy na najwyższym poziomie i Rosa zasłużenie wygrała. Dziękuję.
Dziękuję. Marcin, kilka słów o meczu.
Witam serdecznie. Na wstępie gratulacje dla, dla Rosy, podziękowania dla naszych kibiców. Tak jak trener powiedział, pierwszą połowę przespaliśmy, gdzie jeszcze rzut Filipa Zegzuły troszeczkę tak pokazał, jak, jak, jak zagraliśmy w pierwszej połowie. W drugiej nastąpił zryw z tym, że gdzieś tam zabrakło szczęścia, gdzieś zabrakło trochę głowy, trochę koncentracji i ze zwycięstwa dzisiaj się, się Rosa mogła cieszyć, także szkoda, szkoda tej pierwszej połowy, bo druga się mogła podobać. Dużo akcji było szybkich, skutecznych, z tym, że mówię, mecz się składa z, z, z jednej, z drugiej połowy i niestety nie wykorzystaliśmy tego, co byśmy chcieli w pierwszej połowie.
Dziękuję. Czy są pytania do naszych gości?
Pytanie do trenera o końcówkę, no bo odrobiliście, czego zabrakło, żeby utrzymać to minimalne prowadzenie?
Tak, zakończyliśmy w czwartej, w czwartej kwarcie, zrobiliśmy tą serię czternaście zero, która dała nam prowadzenie sześćdziesiąt pięćdziesiąt osiem i później e, wydaje mi się, że dobrze w sumie wybroniliśmy tą akcję, natomiast jedna odrzutka, druga odrzutka i został e, Szymkiewicz sam na ósmym metrze, sekundę przed końcem dwudziestu czterech sekund. No i trafił tą trójkę, tak dla nas trochę nieszczęśliwie, dla nich szczęśliwie. Natomiast e, czego zabrakło? No, myślę, że szczęścia trochę też, może, może gdzieś umiejętności, może doświadczenia, e, wszystkiego może po trochu. E, To jest takie, takie spotkanie, gdzie jedno posiadanie gdzieś, gdzieś w końcówce decyduje i mówię, no, daliśmy się wszystko do tego, żeby wrócić do tego meczu, wróciliśmy i jeszcze przeanalizujemy to oczywiście na wideo, natomiast no myślę, że te, ten, ten rzut Szymkiewicza, gdzie wydawało się, że już mamy dobrze wybronioną tą akcję, równo z Syreną, był, był kluczowy i dał im zwycięstwo.
To już chyba trochę przewinień zabrakło, bo przez trzy kwarty było tego sporo, a jednak w tej czwartej kwarcie nawet do, do pięciu nie mogliście na koniec Dość było, żeby czas im odebrać.
No, może tak, może nie. Graliśmy na tej samej, staraliśmy się grać na tej samej intensywności przez cały mecz. No, w ostatniej kwarcie widocznie lepiej broniliśmy, zresztą dwanaście punktów straconych przeciwko Rosie, to myślę, że to jest dobry wynik, ale tak jak tutaj już i wspominałem ja i wspominał Marcin, że no mecz trwa cztery kwarty, czyli czterdzieści minut, nie można zagrać przeciwko takiemu zespołowi jak Rosa jednej dobrej kwarty, w miarę dobrej i, i, i liczyć na wygraną. Trzeba grać czterdzieści minut i, i wtedy nasze szanse by wzrosły o, o dużo.
Jeszcze pytanie do Marcina. Rosa odebrała wam chyba ten największy atut, no, czyli rzuty trzypunktowe. To, to ich głównie w tym zasługa, że ta skuteczność była dzisiaj dużo niższa.
<clears throat> Powiem tak, grasz na dobrą sprawę tak jak przeciwnik pozwoli i obydwie drużyny prowadzą scouting, wiadomo, która strona drużyny jest mocniejsza, która słabsza i stara się wyeliminować to, co lepsze i wziąć nacisk na to, co jest gorsze. Jeżeli jesteśmy odcięci od rzutów trzypunktowych, musimy szukać innego pomysłu w penetracjach, w zagraniu tyłem do kosza, bardziej przez wysokich, także takie mecze też się zdarzają, że czasem trafisz jeden rzut, czasami w ogóle nie trafisz, czasami trafisz dziesięć, także to jest, mówię, każdy mecz jest inny i, i każdy przeciwnik rozpracowuje nas praktycznie inaczej, wiedzą z, z czego, z czego słyniemy, jaki jest nasz styl grania i każdy chce nas e, od tego stylu jak, jak, jak najczęściej e, odwieść.